Teraz jesteśmy u mnie w pokoju, Valery przyszedł, przyniósł coś, pokaż Valery, pokaż, posмотрим.
Wódka 52 abarota, 52 abarota, 52%. Chinese vodka. Знак качества S. Lao Bai Gen Gan.
Lao Bai Gan.
Smells like
Nafta, nafta, aceton.
nafta, aceton. <laughs>
To.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. My in-laws.
Wyszliśmy wieczorem, tutaj spotkanie mamy ja, Puzon i Valery.
Babysitter.
Wszystkich już znacie z naszych odcinków. Także pierogi, jajko, tofu i Lao Cunjan. 50 abarota. I tu jeszcze druga, mniejsza, którą wygrałem w tej większej, bo tam był taki kupon, jak się kupuje dużą wódkę, to zawsze jest nagroda, zapalniczka lub małpka.
Proszę.
Także małpkę wygraliśmy. Tu mamy jeszcze coś ostrego, przyprawę. Ocet też pijemy, bo my się nie boimy. Valery, powiedz coś do Polaków.
Dobry wieczór.
No i Puzon jeszcze.
Witamy, witamy.
No. I nie byłoby naszej kolacji, gdyby Valery dla nas nie zaśpiewał. Poczekaj, Puzon, bo Puzon zacznie, bo Puzon jest muzykiem, tak więc zacznie. Ja chciałem powiedzieć, że nie byłoby kolacji, gdyby Valery dla nas nie zaśpiewał. My, słowiańska dusza, lubimy śpiewać. Valery, reprezentant chóru Armii Związku Radzieckiego. Puzon zacznij, niech Valery dokończy.
Dobrze, to ja zacznę. Na pewno znasz to.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Dalej, dalej.
Выходила, песню заводила про крутого сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
50%.
Cut.
I teraz znacie podmoskiewskie wieczory. Teraz zaczynamy. Dawaj.
Не слышны в саду даже шорохи.
A ty, Puzon, polej.
Все уснуло здесь до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера.
Dawaj, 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 dawaj. Bo nasza impreza się rozkręca. Puzon dokupił kolejne pół litra. Kolejne pół litra nazywa się Lao Cun Jan i Valery przedstawi Państwu, ile to ma procent i jak to się pije.
Да.
No.
Це китайська водка, 50 оборотов. Очень вкусная. Очень вкусная. Сделана из риса. Риса и barley. I don't know.
No. Mów po rosyjsku.
I forgot how barley in Russian. <laughs> So, це нормальна водка.
No.
Гарна водка.
Pół litra, nie? Prawie.
Пол литра, да, пол литра.
No to my już mamy 0,7 skończone, teraz jeszcze to wypijemy, nie? Dobra, dzięki wielkie. My się rozłączamy, konsumujemy. Pozdrowienia, taki krótki odcinek, jak wygląda nasz wieczór. Tak to wygląda, jesteśmy na parkingu praktycznie.
Nie ma jak pierogi, co?
Nie ma jak pierogi, Puzon powtarza. My normalnie na ulicy siedzimy. Także subskrybujcie nas i do następnego odcinka. Pozdrawiam.
Если б знали вы, как мне дороги
Dajesz ty
我喜欢飘逸的晚上，
подмосковные вечера. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера.
夜色多么好，那是莫斯科飘逸的晚上。
挺好的，挺好的，这个。